Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę smółka pospolita. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Smółka pospolita jest to gatunek rośliny z rodziny goździkowatych. Występuje na znacznej części Europy oraz w zachodniej Azji. W Polsce smółka jest rozpowszechniona, zwłaszcza na niżu. Rośnie w miejscach otwartych, na murawach, w okrajkach i świetlistych lasach, zwykle na siedliskach ubogich i kwaśnych, często na piaskach, żwirach i skałach. Jest długowieczną byliną. Uprawiana jest jako roślina ozdobna, zwłaszcza w odmianach pełnokwiatowych. Jest też rośliną miododajną. Bylina tworzy zwarte kępy podłużnych liści, spośród których wyrastają łodygi z kwiatostanami w kształcie wiechy. Pojedyncze kwiaty mają kolor różowy i składają się z pięciu płatków umieszczonych na końcu długiego, beczułkowatego kielicha. Kwiaty nie pachną, lecz przyciągają swoim nektarem pszczoły i motyle. Kwitnie w maju i czerwcu. Jest w pełni mrozoodporna i łatwa w uprawie. Najlepiej rośnie na żyznej i próchnicznej glebie i na stanowisku słonecznym. Rozmnaża się ją przez nasiona lub przez podział rozrośniętych kęp. Smółka jest polecana na rabaty kwiatowe oraz do ogrodów skalnych. Nadaje się także na kwiat cięty. Najlepiej sadzić ją w grupach.